I tutaj jest bardzo ważny apel. Zapraszamy na e, Mistrzostwa, Mistrzostwa Polski filigranowych zawodników.
Znaczy inaczej. Mówię do ciebie, do ciebie, do ciebie i do ciebie. Pokażcie, że macie cojones i zapiszcie się na te zawody. Mówię nawet do dziewczyn i kobiet, że macie cojones.
Do dziewczyn i do kobiet. Przyjedźcie do naszych sklepów stacjonarnych w Warszawie, w Białymstoku do wygrania, o Jezu, i okulary Oakley'e, i kaski, i, ka i opony Goodyeara.
I opony Goodyeara. I ja będę miał takie, i ty będziesz miał takie opony Goodyeara do testów.
I każdy, I każdy, kto startuje, dostanie upominek, ale co jest fajne, startujemy bez butów S P D wpinanych, więc przyjedźcie, pobawmy się trochę.
Będziemy jeździć. Wpinanych.
Jest okazja, zorganizowaliśmy coś fajnego, a tu tak mało ludzi się zgłasza.
Można w klapkach też wystartować.
Dawajcie, come on, będzie fajnie. Już.
Tak.
Tomek, dzisiaj widzę, że tobie yy, tu na deskorolkę widzę ładnie.
Co na deskorolkę?
Taka, jak sam mówisz, Franio Lodziarz. Wiesz, czego brakuje tylko?
No.
Mustasza.
Nie, tego nigdy nie będzie.
A nie chciałbyś mustasza zachodu?
Nie. Nie, ale widziałem, że można dokupić sobie doklejane takie.
Look at me. Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego Podoba się dla mnie, z tej strony Kamil.
Nie Kamil?
I nowość, której w Polsce do tej pory nie było, ponieważ Polygon Strattos do tej pory był widoczny w wersji tylko sto pięć i Ultegra, jeżeli mówimy o rowerach kar- karbonowych.
Analogowa.
A teraz co jest ciekawe, wychodzi najnowszy Strattos, który tak naprawdę nomen omen sama rama się nie różni niczym względem modelu dwadzieścia cztery, ale został troszeczkę zupgrade'owany.
Ale teraz czekaj, bo teraz wracajmy, musisz pocztówki i ja cię teraz zbiję, bo tam też będziesz miał nowość na świecie. Nie widziałeś tego. Najpierw daj pocztówkę, a potem list.
To?
To jest pocztówka.
Dobrze. Bardzo dziękujemy za maile analogowe. Pozdrowienia ze Słonecznej Republiki za Rzecza? Dla Kamila, nie Kamila i pana Felicjana, ślą Tomek i Ania. To jest ładna pocztówka.
I teraz drugą zobacz, bo tam jest też pierwsza rzecz na świecie, to jest premiera, znaczek pocztowy z kim na pocztówce jest.
Ja lubię pocztówkę.
Kto jest na znaczku pocztowym? Widzisz? Można? Można.
Serdeczne pozdrowienia ze Słonecznej Dominikany dla Felicjana, Kamila, nie Kamila przysyłają Mariusz i Gosia.
A tam jeszcze...
Ty na Dominikanie.
Ja jestem na Dominikanie na znaczku.
Ty, a może to nowy prezydent Dominikany?
sto podpis, sto tysięcy jak zbiorę, mogę i tu kandydować.
Ty, no i u nas na YouTube jest lekko ponad pięćdziesiąt tysięcy, też połowa drogi przed tobą.
A to jeszcze list czytaj. To tylko drugie pięćdziesiąt.
Kto chce, żeby pan nie Kamil był...
Weź tutaj list jeszcze jest od państwa.
Tu w środku jest list?
Nie, no w ręku trzymasz i też musisz go przeczytać.
A, już mam. Dobrze. Kurde, odręcznie napisane, takie są najfajniejsze.
No.
P S. Polecieliśmy do Dominikany, aby wysłać wam maila analogowego. No wiadomo, po to się lata na wakacje. Niestety, ale w Dominikanie nie istnieje urząd poczty i wysłanie stąd listu nie jest możliwe. Sam zakup pocztówki również nie był łatwy. W związku z tym pocztówka przyleciała z nami do Polski i dopiero stąd do was wysyłamy. Dodatkowo po powrocie z urlopu nabyłem u was drogą kupna pięknego Eskera R S, ręcznie składanego, jak wiemy co znaczy, w wersji dwa zero.
Ręcznie składany.
Zastanawiam się, czy moja druga połówka uwierzy w to, że kosztował on zaledwie pięć tysięcy złotych.
Bo on tyle kosztował.
Przecież po pięćdziesiąt rzeczy są u nas, po pięćdziesiąt złotych są u nas rzeczy.
No.
Finansowanie zakupu wymagało ode mnie kreatywnej księgowości. <laughs> Pozdro sześćset Mariusz. Pan Mariusz widzę, że nie tylko kreatywną księgowość urządza.
Tak, więc trochę pocztówek doszło. Było już naprawdę w kryzysie, ale troszkę doszło.
Fajne żyćko. Tak? Nasz apel pomógł?
Tak. Tak, Apple chyba pomógł. Yy, wracając do tego roweru. Na du...
Z grubej rury wal.
Na du...
jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za rower na ramie karbonowej i na sto pięć D I dwa. Dziękuję, pozdrawiam. Ofert lepszych nie stwierdzono.
Wiesz, że znajdą się przeciwnicy i, i entuzjaści tego produktu, że tak powiem.
Przeciwnicy czego?
No tego powiedzą, panie, że w tej cenie to on zaraz znajdzie coś innego, bo to tyle on kiedyś zapłacił za rower, a teraz...
Co ty, Tomek, w tej cenie znajdziesz na takim sprzęcie?
No tu trzeba byłoby pogmierać, ale chyba nic bym nie znalazł.
No właśnie, ale przejdźmy do samego omówienia może całego roweru, bo jakby rama karbonowa, Polygon daje dziesięć lat gwarancji. Jak te prowadzenie linek tobie?
No tu jakby dali w mostek, tak?
No.
To może troszkę lepiej by wyglądało. No, no coś takiego, coś takiego.
Trochę jak w Treku Domani, ale nie do końca. Jest tam w środku.
Bo przypomnijmy, że to jest rower Endurance, tak? Klasy.
Tak, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, na sto pięć D I dwa, jakby każdy, kto raz spróbował elektronicznej grupy, bez różnicy, czy to Shimano, czy to sram,
No nie wróci na analogową, tak?
nie wróci na... Ja, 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 ja się z takim fenomenem przynajmniej nie spotkałem.
No jestem ciekaw, jak długo Shimano będzie produkować jeszcze sto piątkę analogową.
I tutaj taki tip jeszcze ode mnie dam, że już jak macie takie sto pięć czy tam y, sremy elektroniczne, to warto je sparować z urządzeniem, które y, się wozi przy takim rowerze, bo ono wtedy informuje, jak bateria się wyczerpie. Bo mi zapomniałem przez cały sezon naładować i
Ty, a mi nigdy się nie rozładowało.
może za dużo jeździsz.
Nie, po prostu kontroluję to.
Dobra, dawaj dalej, Tomek. A jak ty kontrolujesz? Ładujesz sobie raz na jakiś czas?
Co jakiś czas.
No rozumiem, no.
Yy, więc tak, co mówiłeś, yy, przerzutka, tak? Yy, cała grupa to jest Shimano sto pięć D I dwa, B, chciałem powiedzieć bezprzewodowa, no tak nie do końca jest bezprzewodowa.
Tak.
Elektroniczna.
Elektroniczna, tak jak wielki elektronik z Akademii Pana Kleksa był.
Tak. Tak.
Witam, pułkowniku Bąbel.
Tak.
To, co jest też istotne, to koła, ponieważ piasty to są nowateki na łożyskach maszynowych.
Na maszynowych, tak.
Kół zapletliśmy na nowatekach w życiu mnóstwo.
To nie są złe piasty, ale dobrze się kręcą. Yy, obręcze są aluminiowe.
Co to za producent, kto to robi te obręcze? Co tam masz napisane?
R D S.
No, jakiś R D S.
Ale to wiesz, to w produkcji obręczy producentów może być milion czy jeden i tylko nalepki potem sobie walą pod wykonawcę, nie?
No generalnie obręcze jakieś aluminiowe. Nie wyglądają źle, nie wyglądają dobrze, są ładne, bo są matowe. Rower siedzi fabrycznie na oponach Schwalbe siedemset na dwadzieścia osiem.
Na dwadzieścia osiem.
A jak wiemy, dwadzieścia osiem to jest absolutne minimum w kolarstwie szosowym na przyszły rok w trendach.
Na ten rok.
Na ten rok, bo już mamy ten rok. Chociaż z tym się nie zgodzę.
Najbliższy sezon, czyli dwadzieścia pięć, bo sezon dopiero i is coming.
Na ten sezon. No to, to ten sezon już. On już jest.
Nie no, sezon rowerowy jeszcze nie jest.
Dobra, niech ci będzie, no na ten, na ten sezon, no.
Znaczy, czemu się z tym nie zgodzisz?
No z tymi oponami tak.
A co z nimi?
No ale dobra, to, to, to temat inny w ogóle rzeka, to... Bo...
No teraz zobaczysz, włączysz Tour de France, będą jechali na siedemset na trzydzieści.
No ale według, według wszystkich badań ta opona, opona stwarza większy opór powietrza niż opona dwadzieścia pięć.
Pokaż takie badania.
Są tam. Tam na dole mam wszystko w zeszycie napisane. Poza tym nikt nie wyliczył tak naprawdę, ile to, jak ten rower musisz napędzać, hamować, napędzać.
No, powyliczali. No te wszystkie studia takie, te oponiarskie.
Nie zgodzę się.
Aha.
Nie, nie, nie.
Jakby twoje wyliczenia mówią co innego.
Moje są inne wyliczenia.
To jest istotne, Tomek, że two-, to trzeba skonfrontować.
Że ile tracisz energii na rozpędzanie, hamowanie.
Felcik, nagraj później i z jego wyliczenia koniecznie.
No to umówmy się.
Będziesz mógł specyfikację wyliczenia po, e, przekazać YouTube widzom?
Tak, ja takie narysuję cyferki, wszystkie, wszystkie dane.
Dobrze.
To jest fajny rower, ale umówmy się, ktoś kupuje taki rower, to zaczyna przygodę pewnie z szosą. Czy myślisz, że się przesiada z aluminiowego roweru?
Tu są dwie opcje. Albo zaczyna przygodę i chce kupić sobie od razu sprawdzony sprzęt, czyli jak ja rozmawiam z klientami, to często, proszę pana, coś na ramie karbonowej. Nie drogiego na ramie karbonowej. No i wtedy pokazujesz. Druga opcja, miałem tanią szosę aluminiową, chciałbym coś w karbonie, zobaczyć jak to jeździ.
No.
I to są dwie opcje, bo jakby
No dobra, ale kupując taki rower i tak pierwsza rzecz, co tu idzie do wyrzutu, to
koła.
albo opony. Chociaż ja jeździłem na tych oponach, tam biedy nie ma, no ale jednak...
Znaczy inaczej, Tomek, ty musisz patrzeć przez pryzmat YouTube widzów, bo z racji na to, że ty jesteś zawodowcem, masz rowery zawodowe, to ty jesteś przyzwyczajony do tego, wiesz, top of the top, tak jak Tadej Pogačar i wy jesteście w jednej lidze, razem, razem gracie.
Ach, no, no. No w sumie tak.
Ktoś, kto jeździ sobie o tutaj, tak jak my w niedzielę się przebujać, to jemu coś takiego wystarczy. O, oczywiście w każdym mieście i na każdej zbiórce są ludzie, którzy zryją beret takiej osoby, mówi, to koła karbonowe, te opony to w ogóle nie jadą i tak dalej, ale na tym polega cała zabawa i to jest fajne, żeby się tym bawić, mieszać, miksować.
Znaczy, to jest fajne jako do rozbudowy, tak? Bo tu już masz sto pięć D I dwa.
No.
Więcej tak naprawdę na początek nie trzeba. Druga rzecz, którą ja bym tu wymienił, albo pierwszą rzecz, którą bym wymienił, to sobie siodełko dobro do rozstawu kości.
No.
No bo nie trafimy w te siodełko.
No tak. No ale to standardowo dla każdego, kto jeździ, przy czym nie wymieniałbym od razu, pojeździł na tym, przy, na, znaczy inaczej, Zobaczył, czy szerokość jest odpowiednia do tego.
No tak, ale to...
Jeżeli jest odpowiednia, to nie ma co zmieniać, a jeżeli nie jest, no to trzeba dobrać odpowiednio. Każdy dobry sklep ma taką matę, gdzie się mierzy guzy kulszowe. Jeżeli ktoś ogląda ze sklepu i nie ma, to kup se.
Tak. No i wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Potem wpadają kółka karbonowe.
No.
Tak? Więc tu się zbija sporo z masy. Już. Powiem ci, na plus jest owijeczka.
Ja tylko nie rozumiem, dlaczego to od razu ludziom, którzy...
No.
Jest fajny rower, chcesz od razu wszystko zmieniać.
A jest... Jak wszystko? Siodełko w pierwszej kolejności.
No siodełko już tu koła, opony.
No bo wiem, że to i tak to się, i tak to wyjdzie z czasem tak naprawdę.
No nie, jeżeli ktoś jeździ sobie raz na tydzień w niedzielę, to mu to w zupełności wystarczy.
Tak. To tak jak ja.
No ale już stwierdziliśmy, ty i Pogačar jesteście the same level.
Ale... W pie- Dobra, to koła nie chcesz, nie zmieniamy. W pierwszej kolejności siodełko, pojeździć na tym, zobaczyć, czy pasuje.
Do...
Jak nie, to jest w pierwszej kolejności owijki nawet nie trzeba zmieniać, bo jest wygodna.
No. No.
Ładnie się jest zmieniona w porównaniu do tamtej, ładnie się klei.
To jakieś nowe powstawiali, nie? O, fajna jest. No.
Co tu? Koszyki na bidon. I tak naprawdę, czy według ciebie on jest czarny?
No.
A według ciebie felcik?
Z daleka tak.
A z bliska nie.
A z bliska światło świeci i jest piękny.
Widzisz?
Ty, ładnie to wygląda. On ma takie drobinki, błyszczy się.
Właśnie.
Ale...
No.
Felcik, ty dasz radę to wyciągnąć, żeby pokazać ludziom?
Trochę tak, ale bez słońca.
Słuchajcie, z pełną odpowiedzialnością mówię, że to jest bardzo fajny rower i na pewno ma przystępną cenę. Bo ja nie kojarzę marek. Oczywiście YouTube widzowie znają przekrój tych wszystkich marek. Ja mówię marek typu Giant, Trek, Cannondale, G T, yy, Cuba nie kojarzę, Scotta nie kojarzę.
Czy...
No po prostu
No, jest to ciekawa alternatywa dla tych wielkich tuzów na świecie, powiedzmy, tak?
tak. A jeszcze co jest ciekawe, w naszej ofercie możecie go nabyć w ratach tam chyba zero, trzydzieści razy zero nawet. To Tomek, i to jest bardzo ciekawe, bo jeżeli kupujesz sobie rower na ramie karbonowej na sto pięć D A dwa i on cię może kosztować trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie
To dobieram koła karbonowe jeszcze.
i do równego rachunku na pięćset.
Żeby było pięćset.
No właśnie.
Dokładnie.
Tomek, czy coś jeszcze chciałbyś o nim powiedzieć? Bo jakby ja nawet szukam czegoś, żeby się przyczepić, żeby tutaj rama jakoś była.
Znaczy ja bym się przyczepił do jednej rzeczy, ale to i tak do tych nypli srebrnych mi to jakoś nie dźwięczy.
No.
Żeby to były czarne nyple, to tak może elegancko by te koło wyglądało.
No ale to pasuje do kasety, do łańcucha, do tarczy.
To wiesz, to można i nie wiem, nie, nie, nie zgodzę się, nie.
No rozumiem. Rama sama naprawdę jest fajnie wykonana, bo tak jak patrzysz na nią i jak tu by był napis jakiś taki bardzo prestiżowy, to wydaje mi się, że tutaj cena wskoczyłaby inaczej, Tomek. A żeby spojrzeć na naszych braci zza oceanu, tych, co tam mają duże firmy, to rower na sto pięć D I dwa szosowy ile kosztuje?
Tam pod dwie dychy, jeżeli o tych braciach mówisz, bo ja tam nie mam braci w Stanach.
dwadzieścia tysięcy, czyli różnica jest osiem tysięcy.
Na koła jeszcze starczy.
To tym akcentem może byśmy na dzisiaj skończyli. Czy chciałbyś jeszcze coś dodać? I fajnie, że też jest bardzo duży y, rura sterowa od widelca, bo sobie można fajnie, fajnie do, dopasować.
Tak, dopasować go. To jest M K. Ja się mierzyłem i powiem ci, dla mnie jest ok, ale tak może centymetr dwa mostek bym sobie skrócił tak naprawdę.
No wiadomo, ty i Tadej dwa braciaki, więc tyle.
No, no.
Wagowo ja się spodziewam, że nie będzie tutaj szału, bo koła tutaj no na pewno będą ważyły, ale dawaj go zważymy, zatyrkamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, czterech liter nie urwie. Czekaj, bo ja wagę nawet mam.
Ty, ale nawet tyrka ładnie.
No tyrka ładnie, bo to jest nowatek, tam nie ma do czegoś. O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Ale nowatek i fajnie, że koła są na łożyskach maszynowych. To dobro ci jest.
A, oczywiście sztywne piasty, no bo to już chyba nie ma innych tak naprawdę.
Tomek, co to są sztywne piasty?
Ech. Ja potem to wyliczę, jak wygląda sztywna piasta.
Generalnie chodzi o to, że już jest standard tak jak wszędzie, że jest sztywna ośka.
Sztywna ośka.
Generalnie ten rower według mnie nie odbiega niczym od rowerów braci z oceanu i ma nawet U C I approved.
Ma.
I ma nawet pokazane, gdzie się jeździ nim.
Po szosie. Ale tu nie... A, można też jeździć jak dzień zachmurzony, bo tu są chmury nad drogą.
Właśnie.
No i ja włączę maszynę rysującą.
Ja obstawiam dziewięć kili.
Czekaj. Ile?
dziewięć.
Przypomnijmy, że to jest rozmiar my.
A ty, Tomek, ile obstawiasz?
osiem siedemset dwadzieścia pięć.
dziewięć trzysta.
A, dziewięć trzysta, koła odjąć, sztyce siodło.
No, tak, tak, tak.
No, kilogram da się urwać.
Tam już ciebie pan kiedyś powiedział ci.
Ja wiem.
To minus te wszystkie rzeczy to będzie jakieś, jakiś jeden kilogram.
Dobra. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby. I teraz uwaga, są nowe produkty, skarpety lifestyle'owe. Zobaczycie takie dochodzenie na co dzień z napisem podoba się dla mnie oraz yy, z podobizną filigranowego zawodnika. O, ty teraz w tej czapajce tak wyglądasz. I pompki są nowe, fajne i w ogóle jest dużo fajnych rzeczy. Pa!
Pa.
Policz easy, czy to dobrze wyliczone na tablicy jest równanie.
Eee, tak, i z tego równania właśnie wynika, że opór, który stwarza opona, opór powietrza, to dużo, duże ma znaczenie tak naprawdę. Te równanie właśnie wylicza ten opór powietrza opony przy trzydziestu na godzinę, nie przy czterdziestu paru. On się podoba dla mnie. O, nawet magnes mam podobny. O, na razie, pa. A sobie wyliczą ludzie. Możecie sobie zapauzować i wyliczycie sobie, jaki, jaki wynik wam wyjdzie, taki będzie prawidłowy.
Gdzie to